Stacja Warszawa Wschodnia. Tam stoi Silesia. A tu jedzie duet lokomotyw E P zero siedem tysiąc trzy i E P zero dziewięć zero zero pięć z pociągiem Intercity Marszałek Piłsudski ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Kraków Główny. Czyli teraz zaczyna bieg. Taki duecik. Wagon T L K. sto jedenaście Arma. Tutaj kolejny. Cały pusty T L K-owy prawie przedział. Łowy wagon. Piękny, rusza.